Energia, szybkość.
Tak.
Zobacz, jaka szybka jestem.
A żeby zrobić speedruna, trzeba vote skip kliknąć.
A nie, to jest speedrun, to ja nie mogę kucać,
tylko ja
Speedrun, speedrun,
dobra.
No klikajcie, no Krystian!
speedrun, klikać.
O
Klik,
A!
nie.
klik, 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 go, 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 go.
Dobra. Szybko, szybko!
Nie ma czasu na zastanawianie się.
Dzięki, Ola mi
Krystian został wykluczony.
Maciek, zabieraj tą rybę!
wywaliła drzwiami w twarz.
Ty łap ten tlen, ty łap ten tlen.
Dziękuję, Ola.
Co ci wysyłam.
Słuchajcie, wykluczam Krystiana z naszego klubu ryb, bo Krystian nie ma ryby.
Ej,
Dobra.
Już wychodzę z gry.
ale wiecie, że jeżeli to jest speedrun, to nie możecie...
Nie!
Co?
Czego nie możemy?
To nie możecie kucać ani się chować?
Czego nie możemy? No, Sandra.
Bo to czas marnuje, tak.
No, nie możemy się chować i kucać, nie możemy.
Żeś zaimponowała mi teraz.
Cześć, Maciek.
Bo Sandra jest super mądra.
No.
Ta, ja jestem niczym flądra.
<laughs> O, jaki Krystian, ty.
O, Krystian! A, zielony!
Dał się szybko, ekspresowo złapać.
Jak? Ogólnie to ja przez 10 sekund wisiałem w powietrzu, bo poszedłem, biegł Blue, poszedłem na tyrolkę, wisiałem 10 sekund w powietrzu zlagowany.
Mhm.
Aha.
Aha, Blue mnie dalej nie widzi, zrespiłem się, ale przeszedłem obok niego, ale mnie widzi, okej.
Ja już więcej nie mogę zabrać.
I ja nie wiem, gdzie jestem.
W każdym razie byłem...
Ja nie mogę, nie, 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 nie.
W każdym razie kliknąłem tutaj, o tu Ola kliknąłem, tu i tu wisiałem w powietrzu, byłem zlagowany i potem spadłem i Blue mnie złapał.
La, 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 la. Ja biegnę przed niebieskim.
Aha.
Dobra.
Okej.
O Boże, to jest zielony, prawda?
Mogliśmy ustalić jakiś plan działania, ukończenia tego
Tak.
To jest zielony gdzieś, Krystian.
najszybciej, bo teraz będziemy krążyć.
Tu jest.
Ja się boję.
Ja idę do fioletowego.
O fa, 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 fajnie.
Ja chciałem wejść w drzwi, w które nie można wejść, nie? Też jestem geniuszem.
Tu jest już chyba
Brawo, Maciek, brawo.
Też jestem geniuszem.
wszystko sprawdzone, Maciek, wiesz?
A, dobra.
Ja mam jedną.
Ty.
Ja mam jedną.
Gdzie jest zielony? Ja mam dwie.
To... Za mało!
To mamy cztery.
Jeszcze jedno za mało! Co jest?
Dobra, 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 uciekaj.
Jedna czy dwie?
Ja mam jeszcze jedną fioletowego biorę. Dwie mam, dwie mam.
Ja też mam dwie.
Dobra, to fioletowy idzie tam.
Idę odnieść.
Dobra, jednak za mną idzie.
Fioletowy idzie?
<laughs>
Trzymam, trzymam.
O Boże, nie.
Trzy.
O, nara, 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 nara.
Trzy, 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 trzy.
To tylko na ciebie czekamy, konewka.
Biegnę, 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 biegnę.
Ola, ja próbuję przeżyć w tym czasie, jak zanosisz... O! Dobra. Skip!
Tutaj
Nice.
Skip!
joby.
Skip!
A! Skip! Skip! Szybko, szybko, szybko!
A! Skip!
Wszyscy! Dobra, jest dobrze.
Dobra, no.
I biegniemy szybko, szybko! Robimy, robimy. Tu nie ma z tyłu.
Krystian, no.
Dobra, ja idę z Maćkiem w tą stronę.
Ja idę tam na prawo, nie?
Tu już jest! O Boże, to
Sandra,
I pójdę do fioletu.
już jest...
słyszałem, poszła do żółtego.
Tak.
Dobra, dobra.
Ja miałam bliskie spotkanie z żółtym.
Speedrunuję go. Co?
Co to były za dźwięki, Maciek?
Jaki? Jaki? Nie rozumiem cię.
Nie wiem.
Jakiś cały czas...
Siema, Sandra.
Tam nic nie ma, tam nic nie ma.
O Boże, gdzie jest niebieski? Kto ma niebieskiego?
Nikt nie ma.
No, za nami jest.
Super. A ktoś jest za mną?
Nikt nie ma, nikt.
Jola, nie wiem, o co ci chodziło i nie zrozumiałem pytania.
O nie. O nie, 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 o nie.
Gdzie jest żółty? O nie, tam jest żółty.
O dobra, to wzięłaś go ode mnie, super, dzięki.
Nie, nie wzięłam.
A, to nie super, to nie dzięki.
Tutaj coś mamy? Tu nic nie mamy.
W ogóle go nie wzięłam, Ola.
Dziękuję,
Dobra,
Tu, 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 tu.
dziękuję.
ja biegnę pod most.
Ej, to słaby speedrun robię, bo ja nic nie znalazłem. <laughs>
Ej, ej, mam dwie, Mam dwie, mam dwie.
Super, O Jezu.
Ile masz?
Gdzie jest niebieski?
Tu, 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 tu.
Ile masz?
Ja mam 4. Gdzie jest niebieski?
Biegnij do góry!
Mam 6.
Nie stawaj, tylko biegnij, bo to jest speedrun!
Ale to jest niebieski!
Sandra!
Ja nie chcę!
Szybko!
Ale niebieskiego tam nie ma.
Dobra, dobra, dobra.
No jak nie? O!
O, wszystko nice. Skip, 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 skip,
Kto miał tyle?
Skip, skip, skip!
skip, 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 skip.
Kto nie skipuje?
Kto trzyma? Kto trzyma?
Ja!
Ja
Sandra.
Ja kliknęłam. O, dobra, dobra.
kliknąłem, o. Słonika była, to słonika, jej wina, jej wina.
A nie, bo tu po jednym trzeba, o Jezu.
O nie, zabrałaś mi!
No sorry! Sorry, ale Ola ma zieloną kulkę.
Niebieski przychodzi.
O, niebieski, niebieski.
Chodź, Lukuś.
Gdzie jest niebieski? O Jezu, ja coś słyszałam.
Tu idzie.
Ja coś słyszałam. A cześć! Ta, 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 ta. Dobra, ja
Ja go biorę,
Dobra, dobra, dobra.
lecę, lecę i mówię wam, gdzie są kulki.
Ola. Siema, Maciek.
Przy zamku jest kulka.
<laughs> Siema.
I nie wiem.
Dobra.
Ale jest przy zamku na pewno jedna.
Biegnę.
Krystian, on mnie zobaczył.
O Jezu, tu coś jest.
Kto on?
Niebieski.
O Jezu, tu ktoś jest.
To nie fajnie.
Słuchajcie, mam szóstą niosę.
O Jezu. Tu ktoś
Szósta.
Dobra.
jest, tu ktoś jest.
Cześć, słonika.
Cześć, ja się zatrzymuję, bo ja się boję, ale tam jest gdzieś żółty. Ja mam niezłego... Maciek w ogóle nic nie znajduje, taki speedrun, a ja mam takiego speedruna, że się zatrzymuję, bo się boję.
Słucham bardzo. Czy ty mi zarzuciłaś, że ja nic nie znajduję?
<laughs>
Dobra, nieważne.
O jest.
Jednak możesz tamtędy iść, Sandra, pozwalam ci.
Jak ja już dwie przyniosłem.
A może za wodospadem można się schować, czy nie?
A ja nie wiem, nie liczę.
Ile przyniosłaś?
Można?
Ja drugą teraz niosę.
Ile
No to tak
Dobra.
zostało?
jesteś za plecami.
3.
Wiesz co, nie wiem, uciekam od żółtego.
3.
O, widzę Lokusia. Tu, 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 tu,
O Boże!
Tutaj jest przy wieży jest
tu, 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 tu.
O Boże, halo
pomarańczowy, o.
Siema.
pomocy.
I jeden chyba u fioletowego się bujał, tak mi się wydaje.
O Boże, halo pomocy!
Właśnie nie widzę. Nie widzę fioletowego.
Sandra, Alt F4, szybko.
Sandra ma ostatniego.
Nie, nie rób Alt F4!
Sandra ma ostatniego.
<laughs>
Ale tu jest zielony, a tam jest żółty i niebieski. Co wy chcecie ode mnie?
Ale pod zielony możesz przejść.
Chodź, możesz mu przejść pod tego. No dawaj, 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 dawaj.
No ale fajnie, ale gdzie...
Chodź, eskadruję cię, chodź.
Pod nogami?
Jasne, dzięki.
Co robię?
Eskadra Lukisów.
Pod nogami można przejść?
<laughs> Skandra.
Dawaj, szybko!
O Boże.
Dawaj, Sandra, dawaj!
Szybko, szybko! Jest!
Skip, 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 skip.
Wodę, wodę, wodę!
Wote, wote, wote.
Szybko, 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 szybko. Ej, 5 minut, nieźle.
Do przodu, do przodu, do przodu, sugar, sugar, sugar.
O, cukier.
Raz.
Kurde, to my nieźle to
2.
Dwa.
przejdziemy. Hopa.
Tutaj nie ma.
Odstawiamy.
O Boże, no czemu ten żółty się na mnie uwziął, no?
<laughs> Sandra, nie w tym kierunku pobiegłaś!
O, o.
Trudno.
<laughs> Trudno.
Dobra, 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 to nic, to
O Boże,
O,
nic, to nic, to nic.
o Boże.
O kurde, o kurde.
ale teraz...
O Boże, dobra, dobra.
O nie, o
Dobra, dobra,
Co?
nie, dwa były!
dobra, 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 dobra.
O,
Co?
O, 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 o.
syjankowy!
O, Krystian, żegnaj. <laughs>
Był i Blue, i Cyan.
Krystian! O, o.
A ja mam pomysł na odcinek z Rainbow Friends 2.
Zapomniałam, że Cyan jest.
No.
No.
O, hej.
Bez umarnięcia.
<laughs>
O!
Bez.
Jedno życie?
Tak, jedno życie, bez umarnięcia. Nie możemy
Ej, ja mam taki problem, bo mi moja sugar mami konewka nie
One life.
<laughs>
dała tego.
Bo
Tak.
i masz... O nie.
3 tylko nam brakuje, 3.
O nie.
Kto ma 3?
O nie, o nie, o nie, o nie.
Ja mam jedno, bo teraz muszę pozbierać tam, gdzie Krystian był wcześniej.
O nie! Ja umieram!
Nie umierasz.
Maciek, jaki wstyd, nie przyznawaj się nawet. Jezu, tylko jedno masz?
Nie umierasz.
Ła, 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 ła.
O!
Idź sobie, idź sobie.
Tam jest cyjankowy, tam jest cyjankowy, ja uciekam.
Zamek, zamek blue, zamek blue, zamek blue. Sandra, zamek blue, zamek
Amek blue.
Sam se idź do zamka Blue, tam jest cyjankowy gdzieś obok.
blue.
No właśnie cyjankowy tu jest, bo ja siedzę w szafie.
Aha.
O, dobra.
Zamek blue.
To po co w szafie siedzisz?
<laughs>
No bo gonił mnie i zielony, i cyjanowy, i wszystko.
O Boże, ja coś słyszę, ale nie wiem, co ja słyszę.
O, zamek blue, zamek blue.
Ej, no
Aha, dobra, tam.
cukier. Ja nie mam nic. Kto ma cukry?
Kijankowy.
Kto ma cukry?
Ja chyba umrę.
Kier.
O, cześć, Ola.
Nie umieraj. O, o.
Na zamek. Kurde, no na zamek.
Co?
A jaki jest?
Na zamek lećcie.
No ta, na zamek idź.
Na zamek leć!
Na
Leć!
Lecę.
zamek!
Leć!
Lecę na zamek, naokoło.
Leć!
O Boże, zielony!
Idź sobie, idź sobie.
O nie.
O Boże,
O
Dobra, dobra.
zielony.
nie!
No zebraliście ten cukier,
Załatwiłaś mnie!
Umrę.
Załatwiłaś mnie!
czy nie?
Co się stało? Nie, Maciek!
<laughs>
Ja umrę. Ej, o nie, u fioletowego jest chyba cukier.
Dobra, ja pójdę tam, ja pójdę tam.
Nie, mam, mam, mam.
Tu, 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 tu.
Dobra.
Wiesz, co się
Mam dwa.
Ile macie?
wydarzyło?
Dwa.
To ja mam jeden. Sandra, dawaj, to koniec.
Dobra, już. Dobra.
Dobra.
Szybko, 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 szybko.
Wiesz, co się wydarzyło, Ola?
Dawaj, Krystian!
Co się stało?
Bo sijankowy cię gonił ziećką, a był Blue jeszcze koło ziećki i ja już nie mogłem
Łyżeczką?
Rzeczką.
się nic chować.
O.
Ciak?
A czemu do kartonika gadam?
Ej, ale nie możecie się chować, bo to jest speedrun.
Hej. Ale czekaliśmy i tak na Krystiana, wiesz?
Ja się nie chowam.
Nie, nie możecie się chować. Nie, nie.
A.
Nie możecie się chować, nie możecie kucać. Nic.
Teraz będzie najgorszy moment, bo jakby nie możemy przyspieszyć tych wagoników w żaden sposób.
No, trudno.
A, skip, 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 skip,
A! Skip!
Skip, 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 skip.
skip, skip, skip.
Jezu!
Krystian.
Czemu tak późno? Krystian, o dobra.
No bo późno łapie, no, się
Nie wiem, chowamy się.
Jasne.
spamuje.
Tururururu.
Lecimy przed siebie.
Dobra, dobra, dobra.
Coś mi łazi po ramieniu, poczekajcie.
<laughs> Dziadek jak szybko biegnie.
A tu i tak nie przyspieszymy, bo on będzie gadał.
O!
No nie. No nie, nie przyspieszymy.
No nie, ale do tego fragmentu możemy.
Dobra, ja siadam z konewką.
Dobra.
<laughs>
Idź, kochanie.
Chodź do mnie.
Ask to join.
A.
<laughs> Nie do tego poszłaś!
No tu!
A my mamy ryby, a my mamy ryby.
Maciek też ma śledzia.
Ryba, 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 ryba.
Ryba, ryba, ryba.
Czemu śledzia?
Ale dużo bąbelków.
A czemu nie?
Moja ryba ma na imię Śledź.
On nie wygląda jak śledź.
Ale to jest imię.
Ja go szukam.
A moja ma na imię Karp.
O, też fajnie.
Mój ma na imię Krystian.
Śledź.
Nie, moja ma na imię Płotka.
O Jezus.
Krysiuś. Krysiuś.
A który się nazywa Okoń?
Ok, oń.
Krystian się nie odzywa, będzie trollować mnie.
Ha.
Oko, oń.
Będzie mnie trollować, będzie mnie trollować.
No. I po co z nim wsiadałeś? Po co z nim wsiadałeś?
Nie wiem, dajcie mi wysiąść do innego wagoniczka.
Ja tam bym Krystianowi nie zaufała, no ale dobra.
Już za późno.
Tak będę jechał, co ty na to?
<laughs> Dobra.
I tam, gdzie poleci, tam pojedziecie.
Nie, on mi trzęsiawkę robi na ekranie.
Gdzie poleci, tam poleci.
Jezu.
Widzowie żygają.
Ja prawie jak on to patrzy.
Teraz wyjątkują na prawo, teraz na lewo i
Tak.
Ola tu.
znowu na prawo.
Ola tam.
I
Ola tu.
Wszędzie.
Ale fajne te ryby, takie
Wszędzie?
No i nie można spaść.
Wszędzie.
zadowolone. Podoba im się, nie, Sandra?
Ale jakie straszne oczy
Rybny skład?
Rybny skład.
mają te ryby.
Rybny Sandra, czemu ja idę? O.
Czemu ty idziesz?
Nie wiem.
Czemu się kucasz?
Patrz, jak fajnie.
Co ty robisz, konewka? Halo, ty widzisz to, Maciek?
No idę! Idę.
No widzę.
Maciek, widzisz, co ona robi?
Jest szybciej, jest szybciej.
Ona chce iść jakoś, ale jak ona idzie?
Jasne, chyba nie, Ola.
<laughs>
Bo ona weszła na wyższy poziom skradania.
Konewka czai.
My też kucnęliśmy.
O, idziemy, Sandra, chodź, chodź, idziemy, idziemy.
A jak mam iść?
Idziemy. O, Sandra nie idzie, tylko ja idę. Ui!
Dawaj torta łapiemy.
Nie, ja nie mogę iść. Ja nie mogę iść.
Torta łapiemy!
Rybka łap torpa.
Ola, poczekaj, bo ci plecy wącham, dobra.
Sorry.
<laughs> Dawaj,
Dobra, ja przyspieszę nasz wagonik, słuchaj.
Ej.
dawaj. Nie, to nic nie daje, Ola. <laughs> Niestety.
Zjadłem coś kremowego.
Jak kremówkę na przykład, hehe.
Na przykład smalec?
O Jezu, fuj.
Smalec jest kremowy?
O,
No w
A nie?
no jasne, spróbuj. Jest taki...
konsystencji chyba.
Chodzi ci o konsystencję czy o smak?
Prawie jak Nutella.
O Jezu.
Palce lizać! <laughs>
O, dawaj Maciek,
Yummy, yummy.
Nie, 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 nie!
teraz random, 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 random.
Ola, dawaj, wyprzedzimy ich.
<laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, tak, damy radę.
Dawaj, wyprzedzimy ich.
Zobacz, jakie tu są gwiazdki na niebie, Sandra.
Dobra. Pomagaj, musimy skręcać w momencie, kiedy jest skręciuś.
Lukisy! Dawaj, Ola, dawaj, dawaj, dawaj.
Jupiko!
Będziemy przed chłopakami.
My jesteśmy pierwsi.
Ui. Nie, nie, my jesteśmy pierwsze.
A wiesz, czemu jesteśmy pierwsi?
Bo?
Czemu?
Bo was nie widzimy.
Ale
<laughs>
A gdzie jesteście?
my też was nie widzimy.
A gdzie jesteście?
No bo my już jesteśmy na wyjściu.
My już za lawą, my już za lawą daleko.
Exit. My już exit skończymy właśnie.
No, ja już uciekam przed Cyanem, nie wiem jak wy.
Aha, już, już.
No.
Aha.
To szybki, Krystian, jesteś.
<laughs> Ja już jestem w chapterze trzecim.
Ja już na nowo te luki zbieram.
<laughs> Maciek, daj spoiler, to jest w chapterze trzecim.
<laughs> Nie.
Aha, fajnie.
<laughs>
W chapterze trzecim jest zielony z włosami Maćka.
Zrobisz to za... Maciek da spoiler do chapteru trzeciego za 10 000 lajków.
Skręcaj, Ola!
A czemu tu Blue wyskoczył?
A czemu nie?
Bo tak.
Zmieniła się kolejność.
Ui, ui.
Czyli kłamiesz.
No jasne.
Tutaj zawsze był blue.
Skręcamy!
Tererere. O, Maciek!
Skręcamy! A!
<laughs>
Bardzo blisko było, Ola, bardzo blisko.
No.
<laughs>
<laughs>
By było śmiesznie.
Krystian, Jezu, jaki... Krystian, jaki wiedźmin.
Dobra, no jak ma być śmiesznie, to zaraz będzie.
Jak mogę wyjść? Jak mogę wyjść? Jak mogę stąd wyjść?
Spacja, spacja działa, ale musisz
Próbuję.
Ola, prosto?
50 razy kliknąć.
Prosto, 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 Maciek.
<laughs> Nie wiem.
A, żartowałem! Do śmietnika.
I garbage.
Opa!
Dobra, wszyscy teraz uciekają do tyłu.
Dawaj. Nie.
Moja
Przejdźmy do przodu.
Sandra, a mogę
potylica!
A nie, to jest speedrun, to jest speedrun, to jest
dać imię twojej rybie?
Możesz.
A, zgięła mnie!
speedrun.
Ratunko!
No jakie, Ola?
O nie! To powypadkowe!
Krystian.
Sandra, Sandra!
Tak.
Lordoza, lordoza.
Twoja ryba ma na imię Łyba.
Lordoza.
Łyba.
Przepraszam, to lordoza, ponieważ jestem...
<laughs> A nie w tą stronę.
To lordoza, ponieważ jestem lordem.
Słuchajcie, Maciek w nie tą stronę biegł.
Kiedyś miałem królozę.
Czyli żadna nowość.
Niu.
Ciu.
Kucu, kucu, niu.
Kucu, kucu.
A!
I Maciuś jest pierwszy.
Krystian,
Niu.
Ja jestem pierwsza.
wyprostuj się!
Ja jestem pierwszy.
Przepraszam, no nie mogę.
Ja jestem pierwsza.
Jak ty to widzisz na ekranie u siebie?
No, że ja jestem pierwsza, tak to widzę.
A ja widzę, że jestem
Nie.
A nie tu.
ostatnia.
Nie.
Tak.
Nie.
Ja nie widzę Krystiana.
Zobacz, pierwszy. Pierwszy windę dotknę i ją poliżę.
Krystian, no chodź tu!
Widzisz? Pierwszy byłem.
Hej! Chcesz rybkę?
<laughs>
Rybkę? Rybkę?
Nie jestem pewna, czy ja jeszcze...
Naruto! Naruto! Nie, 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 Kage Bunshin no Jutsu!
Ui, o nie!
Myślę, że to był udany speedrun, wiecie?
Good game.
Tak, udało się.
To trwało 3 minuty tak naprawdę.
Tak.
Tak, tylko spowolniliśmy.
Tak.